Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w kontynuacji retro przebudowy Sandecji Nowy Sącz z Januszem Dziuraweręce. Jeśli ktoś nie widział pierwszego sezonu tej przygody, to odpowiedni link macie w opisie, zachęcam do obejrzenia i potem powrotu do tego filmiku, a jeśli ktoś widział, no to oczywiście wie, co się stało. Musimy teraz zagrać zdecydowanie lepiej i miejmy nadzieję, że tym razem gra nie skontuzuje naszego głównego bohatera. Jeśli materiał przypadnie wam do gustu, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Tak prezentuje się nasz podstawowy skład. Nie wygląda wybitnie, ale postaramy się go wzmocnić. No bo wiadomo, że Janusz potrzebuje lepszych kolegów, by odnosić sukcesy. Budżet nasz to 1,5 miliona, dramat totalny. No ale musimy sobie jakoś z tym poradzić, ale po wygraniu turnieju przedsezonowego mamy trochę więcej. Mistrzami świata zostali Niemcy, Polska odpadła w półfinale. Oj, nie mamy coś szczęścia, jeśli chodzi o te mecze z Niemcami w półfinałach Mistrzostw Świata. A tutaj przegrywamy w meczu o trzecie miejsce z Anglią i zajmujemy to najgorsze, czwarte miejsce. A tak prezentuje się nasz podstawowy skład przed pierwszą kolejką ligową. Naszym rywalem jest Legia Warszawa. Zobaczmy, jak pójdzie nam z tą ekipą. Przekonajmy się, 1-1. Trochim i Weszowicz zdobywcami bramek. Przyzwoity początek zmagań ligowych. Tutaj potrzebuję na pewno lewego obrońcy, jak i prawego. Jeśli chodzi o lewego, to kupiłem Pawła Jaroszyńskiego za około milion. To jest dobra cena jak za gracza Chievo Verona. No i tutaj widzicie, ma najwyższy kontrakt w zespole, a tak być nie może. Właśnie to Janusz musi zarabiać najwięcej, no bo on tu jest główną gwiazdą. No i czas zakupić prawego obrońcę. Zdecydowałem się na Jakuba Bartosza, który w poprzednim sezonie był do nas wypożyczony, też około miliona zapłaciłem. W pierwszym meczu eliminacji Ligi Europy remisujemy z Paços Ferreira. Jeszcze potrzebujemy środkowego pomocnika i kupuję Filipa Jagiełło za 770 tysięcy. W meczu rewanżowym z portugalską drużyną zdecydowanie mamy szansę, wygrywamy 1-0 po bramce Bartosza i zagramy w fazie grupowej Ligi Europy. A tutaj ksiądz doznaje kontuzji, wypadając na 6 tygodni. Wolfsburg, Brighton i Celtic to są nasi rywale. Oj, będzie ciężko, ale przynajmniej będzie sporo emocji. Jaroszyński, Bartosz i Jagiełło to są nasze transfery. W letnim oknie. Tutaj niestety kontuzja Dudzica wypada na aż 8 tygodni. Remis z Brighton w pierwszym meczu, nie spodziewałbym się tak dobrego wyniku. Tutaj kontuzja Danka wypada na 2 miesiące. Przegrana z Wolfsburgiem, no to trzeba było wliczyć w koszta, to jest zdecydowanie lepsza drużyna. I kontuzja Basty wypada na 5 tygodni. Remis z Celticiem 2-2, ok. Uznaję to za przyzwoity wynik. Możemy zostać menadżerem Lecha Poznań, ale barw Sandecji się nie zdradza, odrzucamy tą ofertę. Remisujemy ponownie z Brighton. No powiedzmy sobie sporo tych remisów. Wygrywamy z Celticiem po bramce Bartosza i został na mecz z Wolfsburgiem.
Ale wcześniej tabela ligowa po 15 kolejkach jesteśmy liderem. 1 punkt przewagi nad Wisłą Kraków. A jeśli chodzi o nasz podstawowy skład, to prezentuje się już zdecydowanie lepiej niż na samym początku sezonu. I oczywiście, jak przystało na Ekstraklasę, mamy starego Słowaka. Remisujemy z Wolfsburgiem i co to oznacza? Przekonajmy się jeszcze, to oznacza kontuzję Kolewa na 6 tygodni wypada. To oznacza drugie miejsce, 7 punktów. Awansujemy do fazy pucharowej Ligi Europy. Tak jest, to mi się podoba. Tak powinna zawsze grać Sandecja. I trafiamy tutaj na Sporting. To jest drużyna do wyeliminowania, jeśli zagramy na wybitnym poziomie. Sprzedałem Danka do Arki Gdynia, bo nie był mi potrzebny, a pieniądze z niego mogłem przeznaczyć na podpisanie Dawida Korta, który dołączy do nas w ewentualnie trzecim sezonie. I to jest, myślę, dobra inwestycja. Wymienić Korta na Danka to jest wielki skok jakościowy. Jeszcze zdołałem podpisać Wolskiego, więc nasz środek pomocy będzie kapitalnie obstawiony. Wygrana 2-0 ze Sportingiem na własnym stadionie. Janusz zachowuje czyste konto w rewanżu, wpuścił bramkę, ale i tak awansujemy dalej. Co za niespodzianka w 1/16 finału Ligi Europy. W 1/8 zagramy z Wolfsburgiem, graliśmy z nimi w grupie. Czas się odegrać za tamte wyniki. Tutaj kontuzja, niestety widzimy, Chrzanowski wypada na 2 miesiące. Kolejna kontuzja, Jagiełło wypada na 2 miesiące, dramat. Remis z Wolfsburgiem w pierwszym spotkaniu 0-0. W rewanżu 1-1, bramki zdobyte na wyjeździe liczą się podwójnie. I witamy ćwierćfinał Ligi Europy z Januszem do gwiazd. Zagramy z Realem Sociedad San Sebastian. To jest już naprawdę wymagający rywal, ale damy z siebie wszystko. Po 30 kolejkach 11 punktów przewagi nad Wisłą. Trzecie miejsce Lecha. Po podziale punktów ta nasza przewaga topnieje do 5 oczek, ale i tak to jest w miarę bezpieczne. Przekonajmy się, jak wygląda nasz podstawowy skład. No powiedzmy sobie szczerze, przy niektórych kontuzjach no nie wygląda to ciekawie, no ale tutaj Jagiełło i Chrzanowski niestety mają kontuzję. Przegrywamy z Sociedad w pierwszym meczu 2-1, a w rewanżu 2-0 i żegnamy się w ćwierćfinale Ligi Europy, co jak na polską drużynę jest i tak wynikiem zdecydowanie ponad stan, ale była nadzieja, była nadzieja na półfinał. Tutaj Jaroszyński wypada na 6 tygodni. Co to jest za sezon? Tyle kontuzji, co to jest FIFA 20? Wygrywamy Puchar Polski w finale 3-1 z Legią Warszawa. Fajny rezultat. Mączyński, Kolew i Wdowiak, plus do tego niezgoda króla strzelców, Ksiądz najwięcej asyst. A kto miał najwięcej czystych kont? Niezawodny Janusz Dziuraweręce. Ostatni mecz w Ekstraklasie 3-1 z Wisłą, zwycięstwo. I oznacza to Mistrzostwo Polski, 18 punktów przewagi nad Lechem, trzecia Wisła, czwarta Legia, ostatni Górnik, przedostatnia Wisła Płock, jeśli chodzi o strefę spadkową. Wdowiak królem strzelców, co za wynik, a Bartosz aż 15 bramek na pozycji prawego obrońcy, Wdowiak najwięcej asyst, a Janusz najwięcej czystych kont. Sandecja rządzi i dzieli w Ekstraklasie, ale moim zdaniem to jeszcze nie jest pełna dominacja.
Nawet ze starym Słowakiem, jak widzimy, potrafimy odnosić sukcesy. Ale chyba naszego Petera Bućko będziemy musieli się pozbyć w trzecim sezonie, no bo jednak jest dla nas balastem. Najwięcej występów Wdowiak, drugie miejsce Peter Bućko, a trzeci Marsjanik. Jeśli chodzi o bramki, to tutaj Wdowiak rządzi, drugi Bartosz, a trzeci Kolew. Jeszcze zobaczmy asysty. Wdowiak najwięcej, drugi Jagiełło, a trzeci Ksiądz. Tutaj Janusz Wielki, 57 występów, 6 bramek, 1 asysta. Miałby więcej występów, ale był na Mistrzostwach Świata z reprezentacją Polski. Real Sociedad wygrywa Ligę Europy, więc przegraliśmy ze zwycięzcą. Zawsze to jest jakieś pocieszenie. Bayern Monachium wygrywa Ligę Mistrzów, brawa dla nich. No i powiedzmy sobie szczerze, zarząd musiał być z nas zadowolony. No i co? Czas zaczynać. Już powoli trzeci sezon, Janusz już bogaty człowiek, w garniaczku bardzo dobrze się prezentuje, pokazując swoim sąsiadom, na co ich nie stać. Na takie garniaczki i to zdecydowanie. Sezon trzeci musi należeć do nas. Tak na start wygląda nasz podstawowy skład. Czy będziemy mieli więcej pieniędzy na transfery? Śmiem wątpić, ale zagramy przynajmniej w eliminacjach Ligi Mistrzów. Do wydania mamy 3 miliony 600, no niby więcej, ale niewiele. To i tak jest marny budżet. A naszym rywalem będzie Zenit Sankt Petersburg. O, wyeliminowanie ruskich. To będzie naprawdę wielka satysfakcja. Oferta 109 milionów za Janusza, ale my ją odrzucamy. Wygrywamy turniej przedsezonowy, niszcząc Strømsgodset w wielkim finale. 7 milionów do wydania. To już jest piękne. Kolewa jeszcze do tego sprzedałem za 6 milionów 800 tysięcy do Hellasu Verona. I teraz czas na zakupy. Na sam start kupimy jakiegoś fajnego polskiego napastnika, żeby mieć samych Polaków w podstawowym składzie. Ostatecznie decyduje się na Jarosława Niezgodę, za którego musiałem zapłacić 6,5 miliona. Janusz znowu nie ma najwyższego kontraktu, a my to szybko zmieniamy, bo gwiazda zawsze musi zarabiać najwięcej. Buksa kupiony za 1,5 miliona, dobra cena jak za rezerwowego napastnika, który nam się może przydać. Tak widzimy, prezentuje się nasz podstawowy skład przed pierwszą kolejką ligową. Niezgoda już na napadzie. Naszym rywalem Górnik Zabrze, który w poprzednim sezonie spisał się katastrofalnie, a nowy sezon zaczyna źle, przegrywając z nami po bramce Adama Buksy. Chrzanowski jeszcze z czerwoną kartką. Wygrywamy z Zenitem 2-0 w pierwszym meczu. Jagiełło i Wdowiak zdobywcami bramek. Jeszcze rewanżu nie mamy, potrzebujemy jakiegoś środkowego obrońcy. I może nawet środkowego pomocnika. Zobaczymy, jak nam budżet pozwoli. Tutaj Bielik chciał 41 tysięcy, chyba spadł z konia, więc nie przejmiemy go do naszego klubu. Kupiony tutaj Wieteska za milion, dobra cena. I za 800 tysięcy Jakub Piotrowski jako taki rezerwowy środkowy pomocnik. W rewanżu pokonujemy Zenit 1-0 i to jest właśnie to.
Widzimy PSG, Wolfsburg i Benfica to są nasi rywale w Lidze Mistrzów. Chcemy awansować, mamy na to szansę. Niezgoda Buksa, Wieteska, Piotrowski, kupieni, a tylko Kolew został sprzedany. Tutaj Wolfsburg z nami remisuje 1-1 w pierwszym spotkaniu z PSG 2-2. Neymar i Cavani nas nie powstrzymają. Czas na kolejne spotkania. Pokonujemy Benfikę po bramce wielkiego Janusza 1-0. Z PSG znowu remisujemy, tym razem 1-1. Kapitalnie idzie nam w tej Lidze Mistrzów. Z Wolfsburgiem remis 1-1. Co my mamy z tymi remisami w europejskich pucharach? Po 15 kolejkach olbrzymia przewaga 15 punktów nad Zagłębiem Lubin. To się nazywa dominacja w Ekstraklasie. Sandecja tutaj rządzi i dzieli, a nasz podstawowy skład z małymi wyjątkami wygląda coraz to lepiej. No i co, szykujemy się do meczu z Benficą, gdzie wygrywamy 2-1. Marcjanik w 87 dał nam zwycięstwo i to oznacza pierwsze miejsce w grupie. Frajerzy z Paryża zajmują ostatnie miejsce, a my zagramy z Tottenhamem, czyli rywalem spokojnie do pyknięcia. Mamy szczęście. No i tutaj postaram się podpisać Szymińskiego i Murawskiego, bo są w naszym zasięgu. Obu udało mi się podpisać. W sumie nie wiem, czy będzie czwarty sezon, ale wolę tych piłkarzy mieć u siebie niż u rywala. Do tego zostałem menadżerem roku? Można i tak. Jak widać wreszcie polska myśl szkoleniowa została doceniona. To mi się podoba. Szymiński i Murawski podpisani w zimowym oknie, no ale ewentualnie dopiero w czwartym sezonie mogą dołączyć, chociaż nie wiem, czy będzie czwarty sezon. Remis z Tottenhamem w pierwszym meczu 0-0. I czas na mecz rewanżowy, gdzie wygrywamy 2-0. Kort i Wolski dają nam awans do ćwierćfinału Ligi Mistrzów, gdzie czeka na nas Bayern Monachium, czyli triumfator tych rozgrywek. Czy uda nam się wyeliminować Lewandowskiego i spółkę 1-1 w pierwszym spotkaniu? Wolski i Thiago z bramkami. W meczu rewanżowym, który jeszcze się nie odbył wcześniej, 30 kolejek za nami. 30 punktów przewagi nad Zagłębiem Lubin, to jest deklasacja, aż 15 przewagi nad Koroną Kielce. A w grupie spadkowej m.in. Legia Warszawa i Piast Gliwice. Oj, Legia nisko upadła w porównaniu z poprzednim sezonem. No ale widać, wielka Sandecja ich zmiażdżyła. Janusz już 93 overalla i przegrywamy po bramce Lewandowskiego. On dał zwycięstwo Bayernowi. Typowy antypolak, no. Wyeliminować Sandecję jak tak można. Już mieliśmy o włos półfinał, ale niestety Lewandowski z Bayernem nas wyeliminowali. Tutaj ostatnia finał Pucharu Kraju oczywiście, 2-1 zwycięstwo z Cracovią. Kolejny raz to trofeum wpada w nasze ręce. Zobaczmy statystyki poszczególnych zawodników. Wolski królem strzelców, drugie miejsce Szybowskiego, Wdowiak najwięcej asyst, a najwięcej czystych kąt. Dobrze wiemy kto, Janusz Dziuraweręce. Ten bramkarz jest niezawodny. No i daje nam wielkie sukcesy. Zwycięstwo w ostatniej kolejce 2-0 z Zagłębiem Lubin, co oznacza, że Sandecja jest mistrzem z przewagą olbrzymią. Aż moja matematyka nie jest tego tak w stanie szybko obliczyć, ale to będzie mnóstwo punktów. A Legia w strefie spadkowej z Arką Gdynia. Wow! Co się stało z tą Legią?
Tego nie wie nikt. Wolski najlepszym strzelcem, drugie miejsce Korta, trzeci Wdowiak, całe podium nasze. Wolski najwięcej asyst, Wdowiak drugi, trzeci Niezgoda, czwarty Bartosz. Pierwsza czwórka do nas należy, a w czystych kontach 23 aż Janusza Dziuraweręce. Zdecydowanie lepszy wynik niż w poprzednim sezonie. Tak prezentuje się nasz podstawowy skład. Niestety tutaj ten chyba dynamiczny potencjał jeszcze nie występował w ogóle w FIFA 18, bo widzicie, że ci piłkarze niektórzy rozwijają się bardzo słabo. No i taki Wdowiak już chyba osiągnął swoje maksimum, bo praktycznie co by się nie robiło, to on się nie chce rozwijać. Tutaj widzimy Janusza Wielkiego, 93 overalla, już prawie wszystko na 99, więc już praktycznie ciężko go będzie rozwijać, tam tylko wykopy da się mu ulepszyć. 5 bramek, 3 asysty w 60 spotkaniach, świetny wynik jak na bramkarza. Do tego najwięcej występów wraz z Wolskim i Wdowiakiem. Jeśli chodzi o bramki, to tutaj dominuje Wolski, drugie miejsce Wdowiak, a trzeci Dawid Kort. Zobaczmy jeszcze asysty. Tutaj królem jest Wdowiak, drugi Wolski, a trzeci Kort. No i co? Tak kończymy ten sezon. Super puchar należy do Bayernu, który pokonał Real Sociedad 5-0. Ligę Mistrzów wygrywa Bayern, dominują w tych rozgrywkach, a my przegraliśmy jak w poprzednim sezonie w Lidze Europy, tak teraz w Lidze Mistrzów z późniejszym zwycięzcą. Zawsze to jest jakieś pocieszenie. Trzeba szukać wymówek, wiecie jak to jest, to jest polska piłka, więc wymówek nam nigdy nie zabraknie. Liverpool zwycięża w Lidze Europy, pokonując Benfikę w finale, szkoda. Tutaj widzimy Mistrzostwa Europy, które się jeszcze nie odbyły. Puchar kraju należy do nas, mistrzostwo należy do nas. Zdominowaliśmy tą ligę. Ciężko już chyba będzie więcej wycisnąć. Legia spadła z ligi, no. Gdyby tutaj były spadki, to byłoby śmiesznie, ale miejsce w strefie spadkowej to jest dramat tej drużyny, ale tam jakiś ten Łotysz beznadziejny bronił. Kiedyś w Legii był taki jakiś beznadziejny Łotysz, już nawet jego nazwiska nie pamiętam, bo nie warto je zapamiętywać. W prawdziwym życiu obecnie mają zdecydowanie lepszego bramkarza, a ten doprowadził ich do strefy spadkowej. Ale jeśli chodzi o nasz zespół, to spisaliśmy się fenomenalnie. Zdominowaliśmy rozgrywki krajowe. No i nie wiem, czy na tym nie zakończymy tej przygody, bo bez takiego, powiedzmy, zbytnio dynamicznego potencjału ciężko będzie coś osiągnąć w Europie. A w Ekstraklasie już jesteśmy królami i może na tym warto skończyć. A jeśli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie. No i zapraszam Was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!